Paulina Smaszcz w ciągu ostatniego miesiąca rozpętała niemałą medialną burzę. Celebrytka nagle pochwaliła się na Instagramie, że w trudnych momentach może liczyć na najbliższych, w tym rozumiejącego partnera. Maciek będzie szczęśliwy. Jeszcze kilka miesięcy temu nikt nie pomyślałby, że nazwisko Pauliny Smaszcz będzie stale obecne w nagłówkach portali. Wszystko zmieniło się na początku października, gdy była żona Macieja Kurzajewskiego niejako zmusiła go do ujawnienia nowego związku z Katarzyną Cichopek. Jak się okazało, to był dopiero początek. W ciągu ostatnich miesięcy kobieta petarda ochoczo wbijała szpilki Kurzopkom, kierując szczególnie uszczypliwe komentarze w kierunku byłego męża. Później odbijała piłeczkę każdej celebrytce, która raczyła odnieść się do jej medialnych zaczepek albo, co najgorsze, odważyła się je skrytykować. W ten sposób wzniecona została wielka medialna wojna Smaszcz kontra Janachowska. Niedawno pojawiły się rewelacje o kłopotach Smaszcz w sferze zawodowej. Plotki głosiły, że celebrytka została zwolniona z dotychczasowej pracy ze względu na liczne skandale z jej udziałem. czterdzieściodziewięciolatka w ekspresowym tempie zdementowała pogłoski, tłumacząc, że odeszła z firmy J L L Polska przez problemy ze zdrowiem. Również przy okazji tego oświadczenia wbiła szpilę Kurzajewskiemu, któremu zarzuciła, że zostawił ją w chorobie. Niestety, jestem w trakcie intensywnego leczenia onkologicznego i neurologicznego. Mam też intensywną rehabilitację, by nie dopuścić do kolejnego niedowładu. Nie mogę już pracować po dwanaście godzin w jednej pozycji. Nawias zamykający. Kropka. Muszę odzyskać zdrowie, a jak wiesz, były mąż zostawił mnie w chorobie. Musi być dobrze. Nie poddam się i jeszcze będę najlepszą i sprawną mamą, tłumaczyła internautce kobieta petarda.
Smaszcz rozpoczęła promocję kolejnej serii wykładów dla silnych i samoświadomych kobiet w mediach społecznościowych. Nawiązując do wcześniejszych wyznań Pauliny, obserwatorka postanowiła podzielić się z nią swoimi problemami zdrowotnymi, dodając przy okazji otuchy idolce. Pani Paulino, też aktualnie leżę w ostrym stanie bólowym kręgosłupa. Zapraszam w góry, poleżymy razem. Znam historię z bólem na silnych lekach. Ja akurat mam empatycznego męża, więc nas nie oleje. Zdrowia, szczerze życzę, pisała fanka kobiety petardy. Smaszcz odpowiedziała obserwatorce, zdradzając przy okazji, że w chorobie wspiera ją partner oraz rodzina i przyjaciółki. Pani Izo, czy pani tak jak ja każdego dnia marzy o tym, by przestało boleć? Ja mam cudowne przyjaciółki, które o mnie dbają. Synów, którzy kochają i partnera, który rozumie i wspiera, podsumowała ciepło, od razu zrobiło się milutko. Myślicie, że kiedyś wyskoczą we dwie pary na jakiś wspólny obiad?